Dzień dobry, szanowni państwo, zaczynamy Porozmawiajmy o kolejny odcinek. Waldemar Łoziński, Jakub Przewoźnik,
Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć Paweł.
cześć, cześć i Paweł Plinta z tej strony. Zaczynamy może od takiego podsumowania krótkiego. Zbieraliśmy podpisy między innymi na przed targiem w Oświęcimiu, podpisy w sprawie nielegalnych migrantów, w sprawie inicjatywy ustawodawczej. Waldku, jak, jak poszło, bo ty dysponujesz tymi danymi.
Znaczy zbieraliśmy i chyba dalej jeszcze zbieramy. Co prawda akcja miała trwać do piętnastego, ale pewnie będzie przedłużona. Udało nam się zebrać blisko trzy tysiące podpisów. Bardzo Państwu dziękujemy. W naszym powiecie oświęcimskim zdaliśmy egzamin. Wszystkim, którzy przyczynili się do tego, składam serdeczne podziękowania.
Chodzi o to, żeby uszczelnić granice, chodzi o to, żebyśmy byli wszyscy bezpieczni, bo to stare polskie powiedzenie gość w dom, Bóg w dom niewątpliwie pozostaje aktualne, natomiast chodzi o to, żeby w tych trudnych czasach, gdzie taka zawierucha idzie od wschodu, gdzie występuje szereg niekorzystnych zjawisk społecznych, co widzimy także w Europie Zachodniej, w, w krajach ciągle jeszcze niestety bogatszych od Polski.
Dokładnie.
Krótko mówiąc, żebyśmy sobie takiego bałaganu nie narobili, który obserwujemy czasami w mediach. Kuba.
No, ale chodzi też o przeprowadzenie samego referendum i zapytanie mieszkańców Polski, co w tej sprawie uważają. Nie chodzi o to, żeby władza decydowała za mieszkańców, tylko żeby mieszkańcy wypowiedzieli się, czy chcą migrantów, czy nie chcą migrantów na terenie R P.
To jest bardzo trudny temat i dlatego to referendum jest niezwykle ważne. Niezwykle ważne dlatego, żeby każdy miał prawo powiedzieć tak, jestem za. Jestem za tym, żeby się Polska zmieniła, czyli żeby Polska była inna niż dotychczas. Każdy ma prawo, żeby się wypowiedzieć.
I cały czas ten aspekt bezpieczeństwa, organizacji. No krótko mówiąc, państwo, chodzi o to, żeby państwo mogli zabrać głos, chodzi o to, żeby państwo mogli się, jak Kuba mówi, wypowiedzieć. My swoje tutaj w Oświęcimiu, w powiecie oświęcimskim zrobiliśmy, emocji nie brakowało, co prawda jak zawsze w tym naszym kąciku przy targu w Oświęcimiu, bo to jest okazja, żeby porozmawiać z mieszkańcami na rozmaite tematy, które są związane z tą wielką polityką, ale także tą naszą lokalną. Ale to są bardzo wartościowe spotkania, które Kuba tutaj szeroko się uśmiecha, które bardzo lubi.
No, ja zapowiadałem w kampanii wyborczej, że będziemy spotykać się z mieszkańcami. Uwielbiam te spotkania przy targu z mieszkańcami, z klientami też targowiska miejskiego. Dyskusje są na różne tematy, szanowni państwo, no, sami dobrze wiecie, poruszamy tematy samorządowe, ale także te ogólnopolskie. Ogólnie jest bardzo miło. Dzięki serdeczne za rozmowy.
To może teraz przechodzimy do tematu numer dwa. Nieco dalej byliśmy, drodzy Państwo, w Warszawie na Marszu Niepodległości, jedenastego listopada.
Droga przebiegła sprawnie. Mnie, po pierwsze, sporo osób z powiatu oświęcimskiego uczestniczyło, od tych, o których wiedzieliśmy i tych, których spotkaliśmy w Warszawie, ale fajna była w mojej ocenie atmosfera tego marszu, bardzo rzeczywiście taka podniosła, patriotyczna i multum ludzi. Ja oceniam, że ta granica ćwierć miliona została przekroczona z całą pewnością. Waldku, jak twoje wrażenia?
Znaczy ja powiem szczerze, że zawsze uczestniczyłem tutaj w Oświęcimiu na y, uroczystościach. Pierwszy raz się wybrałem. No, jestem pod ogromnym wrażeniem organizacyjnym i też tego, że, że to było spontaniczne spotkanie całych rodzin, bo trzeba to podkreślić. To, to nie było tylko tak, że, że zebrało się powiedzmy kilku narodowców i poszło w marsz. Nie, to przyjechali ludzie z całej Polski autokarami, tysiące autokarów, bo nie było miejsca, nie było gdzie palca włożyć, jeśli chodzi o parking pod Stadionem Narodowym. Cała manifestacja, ogromne wrażenie. Zachęcam, każdy powinien chociaż raz na taki marsz do Warszawy się wybrać.
Kuba, a może uchylisz rąbka tajemnicy, czy zamieniłeś, no o czym zamieniłeś te parę zdań z panem prezesem?
Po pierwsze dziękuję posłowi Rafałowi Bochenkowi za umożliwienie spotkania naszej całej grupy, która jechała z Oświęcimia i z Kęt, umożliwienie spotkania z panem prezesem Jarosławem Kaczyńskim. Tak, to prawda, Paweł, no wiecie, byliście, spotkaliśmy się z prezesem Jarosławem Kaczyńskim w siedzibie partii na Nowogrodzkiej. Zamieniliśmy kilka takich ciepłych słów, wypiliśmy wspólnie herbatę, potem udaliśmy się na Marsz Niepodległości i rozmawialiśmy z prezesem oraz posłem Bochenkiem na temat Polski, samorządu, nadchodzących wyborów prezydenckich. I tu jeszcze raz dzięki serdeczne, panie pośle Rafale.
Ale niestety, no, nawet pan prezes, mimo że przyjechaliśmy z Oświęcimia w dwie strony, to blisko siedemset kilometrów, nie zdradził nam jeszcze, kto będzie naszym kandydatem na prezydenta.
No to się może wydarzyć w każdej chwili, także nie będziemy przedłużać tego programu, bo też czekamy na, na ta, tę informację, ale jeszcze jeden temat chcielibyśmy na pewno poruszyć. No to jest chyba temat takiego racjonalnego generalnie wydawania środków publicznych i tym takim przykładem inwestycji, nad którą się zastanawiamy, z której się z jednej strony cieszymy, a z drugiej strony tą złotówkę z jednej i z drugiej strony sobie oglądamy, jest przedszkole i żłobek na Starych Stawach, czyli obiekt, budynek, który funkcjonuje od kilku miesięcy. Cieszymy się, że dzieci i rodzice mają taki dach nad głową. Natomiast jedna rzecz nas frapuje, bo ta inwestycja kosztowała ponad dziewiętnaście milionów, dziewiętnaście milionów bodajże dwieście tysięcy. No jak dziewiętnaście, to możemy powiedzieć, że dwadzieścia milionów. I czy waszym zdaniem to nie jest jednak troszkę, troszkę za dużo? Czy to są dobre pieniądze w oparciu o wasze rozeznanie samorządowe?
No na pewno jest to długo wyczekiwana i oczekiwana inwestycja, jeśli chodzi o, o rodziców, o młode małżeństwa. Wszyscy czekaliśmy na żłobek i na przedszkole. Szczególnie w tym miejscu, gdzie Mówmy sobie szczerze, jest to najbardziej w tej chwili rozbudowane, rozbudowana część Oświęcimia, jeśli chodzi o, o bloki. No więc wszyscy czekali na tę inwestycję, natomiast na pewno jest to inwestycja mocno przepłacona. No dla przykładu, to dane mam przed sobą, więc to jest żadna tajemnica. Koszt wybudowania na jedno dziecko to jest u nas dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Inne gminy, które <clears throat> budowały w tym samym czasie, dokładnie oddane w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, Goręcin siedemdziesiąt pięć tysięcy, Studzienice siedemdziesiąt trzy tysiące trzysta, jest też Pruszków, Pruszcz, przepraszam, sześćdziesiąt tysięcy na dziecko. Wszędzie, generalnie Rzeszów siedemdziesiąt osiem, no wszędzie jest taniej. No to jest ważne, żeby to, tak jak powiedziałeś, tą złotówkę jednak oglądać z każdej strony. Są to pieniądze samorządowe, łatwo się je wydaje temu prezydentowi niestety na wiele rzeczy nietrafionych. No ta jest trafiona, ale mocno przepłacona.
Kuba, też widzę, że od, oddzielnie, tak.
Te, też mam, też mam karteczkę, te, te, też jestem, też mam karteczkę. <clears throat> No trudno się do tego tematu nie było nie przygotować. E, oczywiście dziękujemy, że inwestycja dobiegła końca, że dzieciaki większe oraz mniejsze mają miejsce na Starych Stawach, gdzie mogą y, przebywać. Y, ale no tak jak wspomnieliście, no, inwestycja jest koszmarnie droga. <clears throat> Ja wypisałem sobie inne miejscowości, y, takie trochę bliższe nam, jak Kozy na przykład, jedenaście milionów żłobek, Pisarzowice dziesięć i pół miliona, Woźniki, ale to gmina wiejska Tomice sześć milionów, ale Częstochowa, miasto dużo większe od Oświęcimia, jedenaście milionów, Polanica Zdrój dwanaście i pół milionów, Bydgoszcz, miasto kiedyś wojewódzkie, trzynaście milionów, no i Bytom na Śląsku trzynaście i pół miliona. No poza tym, <clears throat> szanowni państwo, dość, że ta inwestycja w Oświęcimiu jest droga, to jeszcze miała małe dofinansowanie ze środków zewnętrznych. Tutaj te inwestycje, które wymieniłem, miały w większości dofinansowanie, czy to z funduszy europejskich, czy też z funduszy rządowych, fundusz inwestycji strategicznych i tak dalej. Ja tylko przypomnę, szanowni państwo, że w tym czasie, kiedy mieliśmy w Oświęcimiu budować żłobek i przedszkole, to pan prezydent Janusz Fierut stawiał czarne billboardy na rogatkach miasta, atakując rząd Prawa i Sprawiedliwości o to, że nie dofinansował tej inwestycji. No ale pan prezydent stawiał billboardy, a nie spotykał się z przedstawicielami rządu, czy to posłami i tak dalej, rozmawiając o potrzebie wybudowania takiej inwestycji. No, poza tym okazało się, że po kontroli Regionalnej Izby Obrachunkowej, że te billboardy, które pan prezydent Janusz Fierut stawiał w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i dwa tysiące dwudziestym drugim roku, okazały się nielegalne, niezgodne z ustawą o, o samorządzie gminnym. No zobaczymy, w którym to kierunku pójdzie, ale faktycznie inwestycja mocno przeszacowana, pomimo tego, że tak jak w ostatnim wydaniu Kuriera Oświęcimskiego pisaliśmy, że nie ma nawet fotowoltaiki na dachu.
Sprawa billboardów zdaje się jest jeszcze w toku, prawda? Bo tam jest tryb odwoławczy, także obserwujemy rozwój, rozwój wypadków.
Kwestia fotowoltaiki, bo cały czas oczywiście dyskutujemy i Państwo słusznie także w komentarzach pod naszymi tekstami zwracacie uwagę, że jest to inwestycja bardzo potrzebna. Nie negujemy tego. Tak, jest to inwestycja bardzo potrzebna dla Oświęcimia, dla dzieci, dla rodziców. No tylko kwestia taka, że jak wydaje się dwadzieścia milionów złotych w porównaniu do innych inwestycji tego typu, to nie są małe pieniądze, to spodziewalibyśmy się, że jest to inwestycja na najwyższym poziomie, że mamy tam wszystko, włącznie z tymi złotymi klamkami. A tymczasem się okazuje, że specyficzna konstrukcja, bo ja być może tu są jakieś zalety z nią związane, ale specyficzna konstrukcja tego budynku, jak odpowiada nam pan prezydent w odpowiedzi na naszą interpelację, uniemożliwia, czy, czy no nie wiadomo, czy jest możliwe postawienie na dachu fotowoltaiki. Dlaczego uważamy, że fotowoltaika w tych czasach jest potrzebna? No dlatego, że, że jest dzięki temu tańsza energia, a poza tym ta dywersyfikacja, jeśli chodzi o źródła, źródła dostarczania energii, jest też w tych czasach potrzebna. Jest to też ekologiczne, również jest to ważny argument. I tam mnie, nie wiem, czy Kuba zwróciłeś na to uwagę, ale z Waldkiem też rozmawialiśmy, ten, ten stok mnie na przykład zafrapował. Bo przed, przed, byliśmy tam na wizytacji i tam sam, no bo o, o fotowoltaice nie pomyślano, z klimatyzacją też zdaje się jest problem, ale zaplanowano, cały czas, nie wiem, czy nie jest to w kategorii żartu, ale taki stok dla dzieci saneczkarski, tylko że on się okazał dość stromy w praktyce.
On musiał być bardzo drogi, Paweł.
Także stok jest, zjeżdżać można. Jeżeli to nie był żart, to pani dyrektorki tam, dyrektorka przedszkola i dyrektorka żłobka mówiły, że podjęto decyzję, żeby ten stok przegrodzić, bo, bo krótko mówiąc,
Skrócić rozbieg.
Skrócić rozbieg.
skrócić rozbieg, skrócić rozbieg w połowie, bo było to zbyt radykalne nachylenie. No, to, moim zdaniem to słuszna decyzja z tym skróceniem rozbiegu.
Ja jak najbardziej jeszcze zastanawiam się nad jedną rzeczą, czy nie warto byłoby zainwestować w armatki śnieżne, bo niestety no mamy taki klimat, jaki mamy, jak mawiał klasyk, więc można się spodziewać, że trzeba będzie go sztucznie dośnieżać, żeby sobie dzieci na tych sankach pojeździły. A to to oczywiście żart. Natomiast popatrzcie Państwo zupełnie tak naprawdę obiektywnie. Nie to, co my tam gadamy, tam sritum pitum, tylko popatrzcie tak realnie. Przejdźcie się przez Oświęcim i zobaczcie na obiekty y, miejskie. Nie ma nigdzie, nie ma absolutnie nigdzie fotowoltaiki. Nigdzie. Nam się każe przysłowiowemu Kowalskiemu oszczędzać, dbać o środowisko, nacis- dociskać nas kolanem, żebyśmy ostatnie pieniądze wyłożyli na to, żeby było ekologicznie. A co robi miasto? Co robi pan prezydent? Nic. To jeśli mówimy o przedszkolu, które jest świeżo wybudowane, to to jest po prostu absolutny skandal. Natomiast mamy lodowisko bardzo kosztowne, mamy pływalnię Bardzo kosztowną. Obiekty sportowe, hotel kosztowny. Aż się prosi, aż się prosi, żeby tam zainwestować.
No i szkoły jeszcze też.
Szkoły, ośrodki zdrowia, przedszkola inne, no sam urząd miasta. Nigdzie państwo nie znajdziecie. Nie, nie musicie słuchać tego, co my tu y, mówimy. Jeśli nam nie wierzycie, nie musicie słuchać. Przejdźcie się na spacer i zobaczcie sami. Nigdzie nie znajdziecie oszczędności. Łatwo się prezydentowi Fierutowi wydaje nie swoje pieniądze. Moje, Kuby, Pawła, wasze pieniądze. Lekką ręką wydaje, nie patrząc na grosze.
No na te inwestycje trzeba patrzeć. Wszyscy mamy tego świadomość właśnie pod kątem racjonalności, pod kątem tego, czy nie można by czegoś tam lepiej zrobić. Tym bardziej, że planujemy w Oświęcimiu wielkie inwestycje, w związku z czym przedszkole jak gdyby dwadzieścia milionów to jest pierwszy taki kamyczek do naszego ogródka budżetowego, ale przecież będzie, pan prezydent zapowiada budowę Urzędu Miasta kolejne, nowego, kilka, kolejne kilkadziesiąt milionów złotych. Mówimy o modernizacji, czy w praktyce prawie że budowy, budowie nowego lodowiska. Kolejne kilkadziesiąt milionów, no lekko licząc, no przydałoby się na te dwie kolejne inwestycje sto pięćdziesiąt milionów złotych, tak to sobie, tak to sobie skromnie jakoś liczę, liczymy. No krótko mówiąc, chcielibyśmy, żeby te pieniądze, które będziemy spłacać w Oświęcimiu przez lata prawdopodobnie, były tak racjonalnie wydane.
No ale liczymy, że będzie fotowoltaika na nowym Urzędzie Miasta czy, czy na nowym lodowisku, no żeby obniżyć koszty. No przecież, szanowni państwo, dobrze wiemy, jakie są koszty. Wszyscy płacimy za energię elektryczną. Energia elektryczna drożeje. Także niestety dzięki pracy obecnego rządu, yy, głównie Koalicji Obywatelskiej. Także ja nie wiem, dlaczego samorząd nasz lokalny oświęcimski nie inwestuje w odnawialne źródła energii, na przykład tą fotowoltaikę, z której po części zostali wy, zostaliśmy wyśmiani, ale nie przejmujemy się tym, pracujemy dalej dla państwa. Mam nadzieję, że no, na Urzędzie Miasta no, chyba dach będzie, utrzyma fotowoltaikę.
No to może nie być nawet, Paweł, mówisz sto pięćdziesiąt milionów, bo, bo pan prezydent powiedział, że to nie będą duże koszty wybudowania yy, Urzędu Miasta nowego, no jakieś sześćdziesiąt milionów. To, to nie jest tak, że ja to sobie wymyśliłem. On tak powiedział, że to nie będą duże koszty. No jeśli dla pana prezydenta sześćdziesiąt milionów złotych yy, to nie są duże koszty, no to tylko pogratulować takiego prezydenta. No ja uważam, że powinna się, to, to się pewnie lada dzień stanie, że musi się zebrać grupa odważnych ludzi, stworzyć komitet referendalny i odwołać tego szkodnika, bo to, się, to, to co się wy, wyprawia, to po prostu naprawdę się, no ręce opadają.
No nie bądź taki ostry, Wal, Waldek, no, Waldek.
Waldek usłyszał sześćdziesiąt milionów na nowy urząd, a jeszcze na lodowisko będzie drugie tyle, a może więcej. W związku z czym ja tutaj tak sumuję jedno z drugim.
Ale wie, wiecie, jak się planuje te inwestycje wszystkie samorządowe? No wygląda to mniej więcej tak, że tam mówi się radnym i, i, i w mieście się ogłasza, że załóżmy, inwestycja będzie kosztować te sześćdziesiąt milionów, tak jak Waldek powiedział, ale potem okazuje się w trakcie budowy, że Nie ma sieci teleinformatycznej, dokładamy jakieś tam dwieście tysięcy. Że ocieplenie nie zostało takie zaprojektowane, jak być powinny, dokładamy kolejne miliony. Przecież tak, Waldek, pamiętasz, no byłeś radnym miejskim, jak było ze żłobkiem dokładnie. Nie wiem, od jakiej kwoty tam startowała ta inwestycja, ale dołożyliśmy ba- bardzo, bardzo dużo. Także no, po prostu tak się, tak powstają inwestycje samorządowe, że najpierw ten kosztory jest zaniżony, a potem w trakcie już budowy no niestety są pompowane te inwestycje finansowo.
A poza tym są takie czasy, nie, nie da się ukryć, że te źródła energii wszędzie widzimy. No, Synthos ma właściciela, który o czym myśli w pierwszej kolejności, żeby dostarczyć zakładowi źródło energii, źródło prądu, źródło mocy. No to w Oświęcimiu też chyba powinniśmy myśleć w ten, w ten sposób, tym bardziej, że no, czasy są trudne, ta dywersyfikacja, jeśli chodzi o źródła energii, powinna być, a poza tym to nie jest tak, że my to sobie tutaj we trzech, Kuba, Waldek i kolega Paweł wymyślili sobie, a zróbmy sobie, żebyśmy tu mieli jakieś dynamo i będziemy fotowoltaikę i na dach przedszkola to wrzućmy. No, wiecie Państwo, samorządy zajmują się również takimi rzeczami. Czytam ostatnio, że na przykład wodociągi chrzanowskie planują budowę biogazowni i ma być to jeden z najnowocześniejszych zakładów w Europie. Wodociągi chrzanowskie. My też mamy wodociągi, zdaje się, w Oświęcimiu. W związku z czym da się, da się zrobić i z tego, co inwestor, czyli te wodociągi chrzanowskie publikują w prasie lokalnej czy też specjalistycznej, wynika, że ten zakład będzie dawał miejsca pracy, ten zakład będzie dawał energię, ten zakład będzie dawał dochody przeliczalne na setki tysięcy złotych i będzie też ta energia, która dzięki temu, jak rozumiem, mieszkańcy będą mieli więcej energii za mniejsze pieniądze. Krótko mówiąc, również takimi sprawami samorządy się zajmują, jak chcą, jak włodarz czy włodarka sobie tego życzy.
No bo, ale u nas jest prostsza sprawa. No po co kombinować, wymyślać, tworzyć coś nowego? Jak wystarczy podnieść podatki, podnieść opłatę za śmieci, podnieść opłatę za wodę i mają to samo. Mają w budżecie to samo, tylko czyim kosztem? Kosztem zwykłego Kowalskiego. To Kowalski musi oszczędzać, nie urząd. To Kowalski, na Kowalskiego się nakłada kolejne daniny, podatki różne. Tak jest według tego prezydenta najprościej. Po prostu to jest słaby prezydent.
Ja powtarzam czasami, że nie jest sztuką wydać, dajcie mi trzysta milionów, a dajcie mi pięćset. Ja to wydam, nie ma problemu, drodzy Państwo. Sądzę, że dalibyśmy sobie radę powydawać. Państwo zapłacili podatki, mieszkańcy zapłacili podatki, my to wydamy i sprawa jest załatwiona, bo wydać trzysta milionów jest stosunkowo prosto na potrzeby związane z funkcjonowaniem samorządu takiego jak oświęcimski. Natomiast chodzi o to, żeby szukać środków zewnętrznych i tutaj nie, wypo-, nie wypominając panu prezydentowi ani nikomu, no to układ jest od dobrego roku sprzyjający dla pana prezydenta, w związku z czym jest rząd Koalicji Obywatelskiej. Tam są, jak rozumiem, gdzieś dzielone te fundusze, czy można pisać wnioski, są ministerstwa. I my póki co jako radni nie słyszeliśmy, żeby takie środki zewnętrzne do Oświęcimia w jakiejś takiej istotnej formie płynęły.
No ja czekam, bo to moim ulubionym tematem są czarne billboardy Janusza Chwieruta. No ja czekam, kiedy no rok minął, za niedługo minie rok rządów koalicji z trzynastego grudnia, czyli K O Trzeciej Drogi Lewicy. No ja nie słyszałem, żeby pan Janusz Chwierut pozyskał jakieś spektakularne dofinansowanie przy pomocy swoich kolegów z Platformy Obywatelskiej. No i czekam, kiedy pan Janusz Chwierut postawi na rogatkach miasta czarne billboardy, że rząd K O i Donalda Tuska nie udzielił żadnego dofinansowania dla miasta Oświęcim już od roku.
Żeby nie było tak, że my się tylko czepiamy, bo ja osobiście osobę Janusza Chwieruta lubię. Chłop jest fajny i zatańczy, i zaśpiewa jak trzeba. Mnie chodzi o to, jak kieruje urzędem, jakim jest prezydentem. Nie prywatnie, jakim jest prezydentem. I prezydentem niestety jest słabym.
Szanowni Państwo, kończymy, bo tutaj emocje zaczynają nam buzować za bardzo. Dziękujemy serdecznie za spotkanie. Zapraszamy na następny odcinek, bo jeszcze chwilę już byśmy po taczki biegli albo, albo... Nie, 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 kulturalnie. Dziękujemy serdecznie. Kuba, bardzo dziękuję. Waldku, dziękuję.
Dziękujemy, do widzenia.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.